Witam w dwunastym dniu mojej wędrówki z Bakow nad jezioro. Pierwszy komercyjny, pierwszy, to jest pierwszy komercyjny mój nocleg, ale jakże przydatny. Może tu zbyt gorąco nie było i musiałem użyć sobie termoforu, o którym Monika dzisiaj Skrzyczyńska mi powiedziała. I to załatwiło sprawę. Ale naładowałem wszystkie baterie. Był spokój, wypocząłem, najadłem się, ponieważ to był sklep niedaleko, także naprawdę porządnie się najadłem. No i słuchajcie, podsuszyłem wszystkie moje rzeczy, no a cóż, niektóre pospadały. Zrobię sobie małe, małą zmianę w plecaku. No i oprałem się, mimo że niektóre rzeczy się jeszcze dosuszają, ale to nic. Pół do szóstej robimy sobie śniadanko. Robimy te zmiany, o których powiedziałem, i idziemy w teren.
Wychodzimy z Brasov nad jezioro w kierunku kolejnego miasta, którego oczywiście nazwy nie wiem. Jest tu kościół, którego wam wczoraj nie pokazałem. O, miejscowe Muzeum Bakowska. To jak zwykle Czesi mają takie fajne poczucie humoru. O. Jak ja lubię takie klimaty. Co najmniej kilkanaście metrów w dół. Jakaś taka kratka. <laughs> Muszę z tym walczyć, bo podobno to nie jest lęk wysokości, tylko nadmierna potrzeba kontroli. Więc ufam, że to mnie utrzyma. I idę. <laughs> Uju. Ja. Jeszcze pewnie nie jedna mnie to spotka. W górach się jakoś nie boję, ale mówię, że jeżeli nie wierzę, że coś mnie utrzyma, to po prostu nie wierzę. Aż gęsiej skórki dostałem przechodząc przez to. Szczególnie jak mi się kijek znalazł między tymi dziurkami. Super przygoda na dzień dobry. Tylko uwierzcie mi, dobrze, że nie ubierałem długiego rękawa, bo już jestem zlany potem. Ale przezwyciężyłem sam siebie, idę. Słuchajcie, tego momentu wszystko fajnie. Co prawda nogi mam mokre jak cholera, ale dalej tutaj to już jest bagno. Właśnie stamtąd wróciłem i muszę znaleźć jakąś inną drogę, bo tędy się nie da przejść. Nie wiem, czy tędy się uda, ale na razie jest super, zobaczymy. Idziemy.
Powiem ci, że no jest problem. Gdzie nie stąpniesz, jest błoto i nie wiadomo, jak się stąd wydostać. Więc ja po prostu chyba pójdę z powrotem. Bo jak tu się dostać? No chyba, że się jakoś uda, ale... Nie, słuchajcie, to jest bez sensu, wracam. To jest chyba najrozsądniejsza decyzja. Kilka kilometrów będę w plecy, ale cóż, lepiej tak niż bezpiecznie, niż kombinować. Przerąbane. Z jednej strony woda, z drugiej takie skarpy. I najlepsze jest to, że ja nie mam pomysłu w ogóle, którędy, mimo że jak wrócę, którędy iść. Bo z mapy wynika, że powinienem wejść za rzekę, ale tu nie bardzo jest jak. No dobra, będę się o to martwił za kilka kilometrów. Cieszę się bardzo, że podjąłem decyzję, że idę dookoła, ponieważ tam nie było, nie było możliwości przejścia. Przed chwilą przechodziłem koło, koło mokradła, przez który musiałem się przedostać. Może uda się wbić przynajmniej zdjęcie. To była jakaś masakra. Uważam, że nikt tym szlakiem nigdy nie szedł. I że ten szlak jest wytyczony tylko palcem po mapie. To jest masakra. Zobaczcie, jaka fajna rzecz. Idę i widzę jakiś słupek. A w tym słupku, jak widzę, schowana jest apteczka, gaśnica oraz, jak to się po polsku mówi, e, rozruszacz serca, tak? Wszystko jest. Jest głośnik S O S, który zakładam, że łączy od razu z pogotowiem. Jest głośnik, jest, jest słuchawka, wszystko jest. Jest chyba jakiś prąd, jest kamera, jest oznaczone S O S, także nawet ja, który nie znam języka, wiem dokładnie, o co chodzi. Pierwszy raz coś takiego widzę. Strasznie mi się to podoba. Rzeka, która nam towarzyszy przez cały dzień praktycznie, to jest Jizera, przynajmniej tak się to pisze, Jizera. Taka szeroka, wolna jak całe Czechy rzeczka. Pływają w niej nie tylko kaczki, ale też bobry, bo dwa spotkałem pluskające się niedaleko mnie. Zobaczcie, śliczność po prostu. Przy długim mostem na drugi brzeg. Troszeczkę będziemy się cofać i idziemy w kierunku Pragi. Po prawej skały, po lewej rzeka. Dobry den.
Cały czas ta sama. Zobaczcie, jakie przecudowne miejsce na rozbicie noclegu. Coś czuję, że zaraz będę żałował, że tu nie zostałem. No po prostu cudo. Ale idziemy dalej. Jezu, jak tu ślicznie. Gdybym mieszkał w okolicy, przyjeżdżałbym tu po prostu przynajmniej raz w tygodniu posiedzieć. Nie może być tak, że na koniec dnia nie było jeszcze pod górkę. A zaraz wam pokażę, pod jaką górkę. Zobaczcie. Tam z dołu wszedłem.